Skorzystając z okazji, że miałem trochę mały dzień, zrobiłem taki mały, króciutki filmik z mojego wyjścia do Netto i przy okazji na jakieś żarełko. Mamy polskie Netto. Mamy polskie Netto. Znaczy duńskie. Wszystko w koronach jest, żeby nie było, ale faktycznie ceny są trochę takie większe, no. Tylko że tutaj się minimalnie zarabia 18 tysięcy na miesiąc. Koron oczywiście. <laughs> Słodkości. Kukurydze jakieś. O, tu jest ta maszyna, o której wspominałem do butelek. A to są chyba piwka? Tak, to są piwka. Będę się jeszcze odzywał. Zobaczcie, przed Netto normalnie są wystawione owoce, jakieś kwiatki, arbuzy, rzeczy, jakieś takie, o, nawet pierdółki. Tam z drugiej strony też widziałem właśnie, że są jakieś ogrodowe. I zobaczcie, nie ma nikogo, żeby tego pilnował. Nikt się nie boi, że to ukradnie. O, jaka ładna reklama <laughs> się przewija. Także naprawdę wow. To jest bardzo małe miasto też. Dlatego, no widzieliście, jak wczoraj wysłałem wam mapkę, żeby jak biegłem, to jest bardzo małe miasto, więc podejrzewam, że tu każdy się zna. Zrobiłem sobie małe zakupki, chyba zapłaciłem 110 koron, pokażę wam potem. Postaram się może nawet skleić w jeden wielki filmik, ale zobaczymy. No, a teraz sobie pójdę może sprawdzić, jakie są pizze, bo widziałem, że tam dużo osób sobie kupowało. Sprawdzę, co tam jest. <laughs> Do zobaczonka. No, właśnie byłem w pizzerii i ogólnie, patrzcie, mogłem zrobić zdjęcie menu. Pewnie jeszcze może tam zajrzę. <laughs> To zrobię. Były tam te zwykła capricciosa z szynką i tak dalej. Taka zwykła, podstawowa, to kosztowała 95 koron. Ja sobie wziąłem ogromnego Kebaba, zobaczymy, co tam będzie. Za 75 chyba. Jest kurde ogromny, no. U nas to są takie może po 40 zł by były, podejrzewam. Czyli cenowo tak nie jest tak tragicznie. Bo przypominam, że oni tu minimalnie, bez języka w ogóle nawet, to można tutaj bez języka można tutaj wyciągnąć 18 tysięcy koron. Czyli na przykład jakieś sprzątanie, opiekowanie się dziećmi, no bo takimi maluszkami, no to tam łamanym angielskim nawet można, nie? Więc naprawdę nie jest źle. Będę się jeszcze odzywał. I wam pokazuję jeszcze paragon, który właśnie tam wyszedł w zakupach i przetłumaczyłem go za pomocą telefonu, tylko sobie namierzyłem i tak został przetłumaczony. <laughs> To mi się chyba najbardziej podoba. Duży jogurt waniliowy. Nie pamiętam, on chyba tam 20 koron kosztował. Albo 16,50. Coś tego typu, także spoko. Naprawdę kurde fajne. Duży, lubię jogurty. Bo takie nasze polskie malutkie, no to tam na jedno przechylenie 3/4 znika. A wziąłem też na spróbowanie czekoladę. Jakieś wafelki. Zobaczymy. Kierowałem się trochę ceną, nie ukrywam. <laughs> Byłem głodny i tak jeszcze mówię sobie, wezmę do tego jogurtu. Tutaj mam, patrzcie w ogóle, jakie fajne foliki są na pieczywo i to jest popularne. <coughs> Nie ma czegoś takiego właśnie jak tam u nas w Biedronce, że przez ten papier i tak dalej się w kasjerzy się przyglądają i tak dalej. Zresztą jest nawet udowodnione, że te papierowe torby i tak dalej to są tylko po to, żeby szybciej nam chleb wyschnął i żebyśmy szybciej kupili nowy. A folia dobrze zabezpiecza wilgoć. No i oprócz tego kupiłem sobie taką uroczą wodę właśnie. Zobaczcie, 0,3 litra. Naprawdę taka kurde poręczna, malusia, że no nie mogłem się oprzeć, <laughs> żeby ją wziąć. Oprócz tego wziąłem sobie dużą dwulitrówkę. O, też patrzcie, tu ma plan B, a ta jest taka duża i ma plan C. Tak? Plant, dobrze. Pant, pardon. <laughs> No, wziąłem sobie jeszcze jabłuszka i kiść bananów. Wziąłem właśnie z najwyższej półki, jakby to najbardziej brązowe. Potem właśnie tak zrozumiałem, że pierwsza półka to są właśnie te za 2,50 sztuka, tu jest chyba.
Kolejne to są cztery, to są tam droższe, już nie pamiętam, ale cztery są takie średnie. I dwie na samym dole półki były same zielone praktycznie banany. Będziecie mogli sobie jeszcze na foteczce zobaczyć. Także spoko. Zapłaciłem 109 koron, czyli około 60 parę złotych. No nie jest chyba aż tak ten, jakoś bardzo źle. Wiadomo, że w Polsce taniej bym za to wszystko zapłacił. Podejrzewam, że może z 30 zł może. Zależy, po ile banany by były. <laughs> Bo tu faktycznie patrzę, nie ma ten bananów na kilogramy, one są na sztuki. 2,75. Jabłka 2,50 sztuka. No, owocki są niestety takie. Także spoko. <laughs> Odwinąłem go i normalnie jestem pod mega wrażeniem. Na razie sałata, mam nadzieję, że... Ale jest, widzę tam mięsko. No przepięknie to wygląda, no. Czegoś takiego nigdy nie jadłem. Dam wam znać, jak smakowało. <laughs>
Zjadłem go całego. Zjadłem go całego. Był naprawdę, naprawdę ogromny. Ale naprawdę, tam nie widzieliście, ta bułeczka taka cieniutka była. Fajnie, sosu prawie w ogóle nie było, tylko był taki dressing. I jak się nawet już tym najadłem, to czuję, że to nie było takie ciężkie, że tak już fajnie się układa, dużo tej sałaty było. A wiadomo, że sałata i sałatki rozpychają fajnie żołądek. Więc dlatego takie poczucie sytości miałem. Mam. <laughs> I ten. I naprawdę wam polecam. Kebaba wam raczej nie przywiozę. <laughs> Ale widziałem, że dużo fajnych łakoci jest, także tam postaram się jak najładniejsze powybierać, żebyście mogli sobie coś tam spróbować dobrego. Pokażę wam zaraz, co na razie złowiłem w Netto.
<laughs> Dzięki bardzo za obejrzenie i poświęcony czas. Na pewno będę wam jeszcze coś fajnego podsyłał. Trzymajcie się, kochani.